Dzień dobry, kochane przedszkolaki. Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w ten piękny i słoneczny dzień. O czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Myślę, że zaraz zgadniecie. Posłuchajcie zagadki. Na czerwonym pancerzyku czarnych kropek ma bez liku. Po łące się błąka, bo to jest biedronka. Myślę, że odgadliście bez problemu. Biedronka siedmiokropka to owad należący do rodziny chrząszczy. Inaczej potocznie nazywa się ją Bożą Krówką. Kiedyś krowy łaciate nazywano biedrunami. Pewien pasterz, widząc biedronkę, skojarzył jej wygląd z krową i nazwał ją biedronką. Czy wam kojarzy się biedronka z krową? Bo mi nie. Jakiego koloru jest biedronka? Tak, macie rację, czerwonego. Ale biedronek jest bardzo dużo. Jest aż pięć tysięcy gatunków biedronek. Biedronki mogą mieć różne kolory. Pomarańczowy, żółty, brązowy, czarny, a nawet mogą być szare i włochate. Niektóre zamiast kropek mają nawet paski. Biedronki uważane są za sojusznika rolnika i ogrodnika. Czy wiecie dlaczego? Zjadają one mszyce i roztocza. Dorosły osobnik potrafi zjeść pięćdziesiąt mszyc dziennie. Ale najwięcej mszyc zjadają larwy biedronek. Są bardzo głodne. Mogą zjeść od czterystu do trzech tysięcy mszyc. Biedronki, kiedy się boją, wydzielają taką substancję żółtą, która ma odstraszać inne owady. A jak wiecie, na pewno biedronka to pokarm dla ptaków i pająków.
Biedronki są dość szybkie. Potrafią nawet latać z prędkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a wznosić się bardzo wysoko, na tysiąc metrów. Popatrzcie, jak zbudowana jest biedronka. Biedronka ma taki pancerz, pod którym kryją się skrzydła. Ma tułów, głowę, od głowy odchodzą czułki i ma otwór gębowy. Po obu stronach są trzy pary odnóży, a na końcu znajduje się odwłok. Pamiętacie, pani Karolina przedstawiała Wam cykl rozwojowy motyla. W naszym przedszkolu mamy materiał dotyczący cyklu rozwojowego biedronki. Chciałabym Wam o tym opowiedzieć. Dorosła samica składa najpierw jaja. Jaja biedronki są podłużne, żółto-pomarańczowe i bardzo małe. Składa je na spodzie liścia, aby były bezpieczne. Z jaj po trzech, pięciu dniach wykluwają się larwy. Larwy biedronek są niewielkie, ale z bliska wyglądają wyjątkowo groźnie. Przypominają niektórym nawet małego krokodyla albo jakiegoś miniaturowego potworka. Mają kolor ciemnoniebieski, granatowy lub fioletowy, z jasno-pomarańczowymi paskami takimi po bokach. Larwy żywią się mszycami. Po trzech tygodniach są gotowe do następnego etapu rozwoju, a mianowicie przekształcają się w poczwarkę. Poczwarka to ostatnie stadium rozwoju biedronki. Jest miękka, kiedy jest mokra, a twarda, kiedy wysycha. Ten etap trwa od trzech do dwunastu dni, do momentu, aż poczwarka przeobrazi się w dorosłą biedronkę. Biedronka, zanim jest taka, jak widzicie ją tutaj, nie jest od razu taka jaskrawo czerwona. Najpierw jest żółta, potem jest żółto-pomarańczowa, następnie pomarańczowa, jasno-czerwona i dopiero wreszcie intensywnie czerwona.
Zachęcam Was dzisiaj do zrobienia swojej własnej biedronki. Ja zrobiłam taką biedronkę na listku. Z zielonej kartki odrysowałam i wycięłam listek. Z czerwonej odrysowałam koło, nakleiłam koło na listku i resztę elementów dorysowałam czarnym pisakiem. Dorysowałam głowę, czułki, trzy pary odnóży i czarne plamki. Przesyłam Wam dużo różnych materiałów, w jaki sposób możecie zrobić swoją własną biedronkę lub też, jak będziecie chcieli, możecie zrobić cykl rozwojowy biedronki. Do zobaczenia, do następnego razu.